Większość Polaków lata do U S A na tej właśnie wizie B, B jeden, B dwa, e, żeby zwiedzać Amerykę, żeby zwiedzać, e, nie wiem, grać w kasynie w Vegas, e, żeby zobaczyć parki narodowe, e, Nowy Jork i Miami. Ale ta wiza, zresztą w nazwie, ma drugi człon. Jest to wiza turystyczno-biznesowa. Czym jest ten biznes w nazwie? O co tutaj chodzi? Czy możemy również na tej wizie jechać do pracy?
Tak, mamy w ogóle to, to są dwie osobne wizy, mogą być B jeden albo B dwa, albo miks B jeden, B dwa, co jest właśnie zazwyczaj wydawane w konsulacie y, polskim dla Polaków, ten miks wiza B jeden, B dwa, czyli wiza y, turystyczno-biznesowa. I y, na tej wizie można przyjeżdżać do U S A, tak jak wspomniałaś, nie tylko na, w celach turystycznych, ale też w celach biznesowych, takich jak spotkania, negocjacje, udział w konferencjach, podpisywanie kontraktów, badanie rynku, czy nawet w celu założenia firmy. Nie w celu prowadzenia tej działalności, zarządzania tą firmą, ale w celu założenia firmy bądź nawet poczynienia inwestycji, wydatków w daną firmę amerykańską.
Okej, czyli odpowiadając na to pytanie, czy można pracować na tej wizie, to jaka jest w zasadzie odpowiedź?
Nie, nie można. I to jest najważniejsze, żeby wiedzieć, że na wizie turystyczno-biznesowej nie można pracować w U S A, ani nie można aktywnie prowadzić działalności w U S A, na terenie U S A.